Hej, moi kochani, witam w kanale Świat Roksi w kolejnym dniu daily. Nawet nie wiem, który to już jest dzień. Jakiś dziewiąty pewnie, czy coś takiego. Heniu! Zostaw! I dzisiaj pokażę Wam, co mam w moim plecaku. I też go będę wypakowywać, bo <clears throat> właśnie wróciłam ze szkoły. Właśnie tak. Więc zacznijmy. Oczywiście mam wodę. I ja mam akurat teraz taką wodę. No, woda niegazowana po prostu, zwłaszcza w dni, w którym mam WF. W drugiej tej takiej jakby, jak to nazwać, w tej takiej bocznej kieszonce mam kosmetyczkę. W tej kosmetyczce, moi drodzy, taka kosmetyczka, ona jest z Clairesa. Mam mokre mini chusteczki, jakby co, perfumiki właśnie, które mi się skończyły. Pomadka do ust, krem do rąk, pomadka i takie coś do rzęs. Takie rzeczy. Po prostu nie wiem, to są takie rzeczy, które mi się przydają, wiecie, na przykład po WF-ie czy coś, żeby się odświeżyć, ogarnąć, żeby nie śmierdzieć. To też się przydaje, to też. Więc polecam Wam, dziewczyny, nosić te, jak one się nazywają? Perfumy. Perfumy. Perfumy są cool. Następnie mamy główną kieszonkę, czyli tą, no, z książkami. Ja noszę do szkoły, zależy jakie mam przedmioty, zawsze noszę mój piórnik. Tak on wygląda, taki czarny ze skóry. I w środku mam długopis, no wiecie, no takie podstawowe rzeczy. Z takich nietypowych to mam korektor tylko. Chociaż to nie jest nietypowa rzecz, no. W drugim piórniku mam dwa, takim kolorowym. Mam markery kolorowe, mam długopisy kolorowe, kredki, po prostu takie rzeczy plastyczne. Bo jeszcze mam plastykę. Następnie mamy brudnopis i w ogóle brudnopis jest mi po to, żeby pisać, na przykład jak nie mam jakiegoś zeszytu, to nie zgłaszam nieprzygotowania, tylko właśnie piszę w brudnopisie. To jest dobry patent, tak by the way. Akurat dzisiaj mam biologię. Tak, klasa piąta, bo my jeszcze omawiamy materiał z piątej klasy, nie z szóstej. Jesteśmy zacofani w rozwoju, właśnie tak. Więc biologia, polski. I historia. Ja mam dzisiaj akurat takie trzy przedmioty. I coś, co jeszcze zawsze mam, to jest taka teczka z planem lekcji tutaj w środku. Już go nie będę wyjmować. I taka duża, twarda teczka. Akurat aktualnie nic tam nie mam, ale po prostu wolę te takie twarde, bo w nich się nic nie gniecie, a te takie ruchliwe, takie cienkie, no i cień.
W takich cienkich po prostu rzeczy się mogą pognieść. Dobrze. Lecąc dalej. Mamy tutaj tą taką zakładkę dla jedzenia i tam mam zwykle moją śniadaniówkę, która teraz się myje, więc zbytnio Wam jej nie pokażę. I w ostatniej, najciekawszej chyba kieszonce, małej, w którym jeszcze tutaj mi dochodzi zawsze telefon i klucze, więc to też warto wziąć pod uwagę. A tak to mam tutaj portfel z całymi 10 groszami. Mam do oddania 6 zł. Mamy mochi. Nie wiem w sumie dlaczego mam tutaj to mochi. Jakby ja je po prostu kiedyś sobie wzięłam do szkoły. <clears throat> I ono jakby tu siedzi. Dość śmieszne. Mam pendrive'a na informatykę, bo my nie mamy zeszytów takich kartkowych, tylko mamy właśnie na pendrive'ie. Mam również, jeszcze mam coś, na 1000% jeszcze coś mam. Tylko gdzie? To jest lepsze pytanie. Nie ma już chyba nic. Nie wiem, ale przy okazji sobie zrobię porządek tutaj. W tym właśnie. Tym. Dobra. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zapraszam Was jutro o 19 na mój kanał. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia. Cześć!